Siemano, ja jestem Dziki, a to jest kolejny odcinek z Terrarii. Jak widać, znaleźliśmy meteor. Tak, mogliście się zastanawiać, Dziki, a dlaczego tak na początku biegłeś cały czas w jedną stronę? Ano to dlatego, że muszę się dostać na dżunglę, ponieważ tam znajdę ule, które przydadzą się, które są przywoływeczkami do bicia Queen Bee, czyli następnego naszego bossa, którego mam na swojej liście do ubicia. I tak, poruszałem temat meteorów w odcinku poprzednim, w którym biliśmy Eater of Worlds na Corruption. Że spadnie meteor i trzeba być uważnym i ostrożnym. Dlaczego? Ano już pokazuję. Ano właśnie dlatego. Bije to potężnie. No i są te meteory małe, które też dosyć mocno biją, więc trzeba być na baczności. Tak, możecie się też zastanawiać, kurczę bele. Dopiero idziemy na dżunglę. Nigdy tu nie byliśmy. Co to jest? Czy Dziki był tutaj poza odcinkiem? A no nie, no nie byłem. Dosłownie byłem tu na nagrywce. Tylko że OBS stwierdził, nope, jednak ci nie dam tego filmu i wyciął mi cały dźwięk. Więc tak, musimy zejść niestety od nowa. Całkiem sporo to było lutu. No bardzo mi przykro, że tego nie zobaczycie, aczkolwiek jest mi jeszcze chyba bardziej przykro, bo muszę to nagrać od nowa. <laughs> Ale nie, żadnego ulu nie straciłem, tylko tyle dopiero na dżungli byłem, więc dużo stracone nie jest. Więc na spokojnie, chociaż tyle dobrego. O! Dobra, wróciłem do punktu wyjścia, więc teraz możemy zacząć explore. O kurde, bele, pszczoły. A ja mam mało HP, daj mi to i... A nie, w sumie tyle wystarczy. O! Aj! Oj! Ach, tak. Poruszałem też temat. Zbierać te kwiatuszki zielone. To chyba takie kuleczki. Takie partyklesy rzucają. Ano to są Jungle Spores i będą bardzo przydatne do craftingu waszych przyszłych itemków, na jakiegoś maga, czy do miecza na przykład, który będzie potrzebny do zrobienia Night's Edge'a, którego się upgrade'uje w przyszłości na True Night's Edge'a i tak dalej, na Terra Blade'y i takie rzeczy. A to już hard mode'owe rzeczy, także na spokojnie. Zawsze możecie po to wrócić. Chciałbym ubić tą małą pszczółkę, jest strasznie szybka i mocno mnie truje. A masz. No. I do czego? No z samych Jungle Sporesów itemu nie zrobicie. Ale mam tu jungle, czy nie jungle, tylko stingery, które wypadają z pszczół. Te ich te żądła. Więc to też sobie zbierajcie. No nic na tym nie stracicie, a tylko zyskacie. O, wiem co mówię. O, ale uniki. No, żyj, żyj, proszę.
Zostaw mnie! Puf, snajper. O, ale dostał hita. No i to mi się... O! A, to do serca. To już widziałem. Tak, nie wiem, czy to mówiłem. Wydaje mi się, że to mogłem mówić. O wilku mowa. Żeby nie strzelać ze Star Fury, z tego mieczyka na dżungli. W sensie, no można coś tam sobie kliknąć, ale raczej ostrożnie. Ponieważ możecie sobie trafić w ul. W sensie, no jak traficie w ul, tak po prostu to się nic nie stanie. Tylko w ulu, jeżeli ktoś z was mógłby nie wiedzieć, to z tego co wiem, po komentarzu ostatnim, oglądają ludzie, którzy się znają na gierce, więc pewnie wiedzą. Ale jeżeli jest ktoś nowy, to może się nie połapać w temacie. Jest ten taki mały kokon z taką wielką pszczołą w środku, to jest właśnie Queen Bee. I po rozbiciu tego w jakikolwiek sposób zrespi się nam boss. I teraz go nie widać. Albo jest w miodzie, albo jest tutaj. Nie wiem, czy myszkę chyba widać tutaj po lewej stronie. Jeżeli sobie trafimy w taki kokon czymkolwiek, właśnie z takim Star Fury na przykład, no to może być przypał. Pamiętam, jak już nieraz w swoich gameplayach w tej gierce już tak się porobiłem. <laughs> Więc ostrożnie, ostrożnie, panie i panowie. No chłopie, no właśnie, strzeliłem ze Star Fury, miałem tego nie robić pod ulem. A sobie w ogóle zaznaczę, że mam tutaj ul, bo po to tu przyszedłem. Ale nie myślcie sobie, nie ma tylko jednego ulu, jest ich tutaj mnóstwo. Więc chciałbym znaleźć co najmniej kilka, jak już tu jestem. Po pierwsze dla dropu. A gdzie ty mnie prowadzisz? Do dżungli Sporsa? Co ty gadasz? No nie chcę się tam kopać. Do jednego? Nie ma sensu. Tak, dlaczego chcę znaleźć więcej uli? Ano dlatego, raz, może się nie udać. To jest dosyć normalne, dosyć mocny to już jest boss, to już nie ma takiej sielanki jak z poprzednimi. Dwa mega kozackie dropy są z tego bossa. Chyba jeden z moich ulubionych, jeżeli chodzi o dropy. Pre-hard modowe. I no dawaj. RNG dosyć nie siada z tym bossem. Znaczy no z żadnym w sumie nie siada, trzeba mieć farta po prostu. Aczkolwiek, żeby nie musieć później szukać na nowo ula między biciem bossów, chciałbym po prostu już mieć wszystko gotowe i dopięte na ostatni guziczek. Więc poszukamy ich więcej. Możliwe, że tu coś... Właśnie, wezmę sobie łuk. Łukiem nie powinienem tego ubić. Kurde, co ja robię? O, w ten sposób.
Zawsze to trochę więcej widoczności. Odsuń się, chłopce. Dzięki bardzo. No i właśnie, może, a może nie. Może znajdziemy goblina tutaj. On się po prostu respi randomowo w pobliżu naszej postaci, więc byłoby bardzo miło, gdyby się zrespił. Tylko nie wiem dokładnie, czy on się zrespi na wszystkich biomach, czy tylko na jakimś wybranym. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Po prostu się znajdzie w swoim czasie. Oj, proszę się złapać. O nie, z tego co wychodzi, grappling hook. Tak, mam nowy grappling hook, bo ubiłem bossa, King Slime'a. Też go miałem już nagranego, ale OBS stwierdził, że... O, jaki słodziak. O wilku mowa. Nie zabijaj go, proszę cię. Zostaw! Odejdź. Żyj! Chcę jeszcze z tobą pogadać chwilę. Tak, to jest właśnie nasz goblin. Nie są... A widzicie? A, no i mówiłem, że się respi w pobliżu postaci w podziemiu po prostu. No i proszę. Mamy tego zawadiaka. Spadł mi jak manna z nieba. Nic lepszego się nie mogło stać. Linijki nie potrzebuję. Tinker's Workshop. Dokładnie to potrzebuję, żeby połączyć sobie te dwa itemy, podkowę i balon. No i w sumie buty łączyć już. Rocket bootsy. Samo dobro. Czy ja mogę już je połączyć tak w ogóle? Czy coś potrzebuję? A już się nie będę potrzebował. Możesz ginąć, bo w sumie się zrespisz u mnie w domku. Mam Rocket Bootsy, mogę połączyć już? Spectra Boots. Oh yes. Yes. Właśnie to chciałem zobaczyć na swojej girze. Tu mam jeszcze jeden item, ale to się chyba ulepsza później. Ale za to mam. Patrzcie szybko, chłopcy i dziewczęta, na to. Mi przypadkiem nie brakuje jednego. <gasps> Brakuje mi. Dobra, nieważne. Nic nie ulepszam. Przypomniałem sobie, czego mi brakuje. Tak więc po prostu zbieram item. Zakotwiczyć pod altem, jakby ktoś nie wiedział. No i można stąd wyjść, a w sumie aż będzie szybciej. No i elegancko. Dobra, gdzie ja chcę iść? Ja bym chciał iść w lewo. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby wyjść. Więc ja sobie wyjdę, to chyba będzie cave'ik. Więc albo widzimy się w tym miejscu w przekopce, albo gdzieś tutaj, jak będziemy schodzić. A więc tak, chyba mamy coś interesującego.
O, tak, tylko trzeba się delikatnie przebić. I można ruszać w dalsze poszukiwania za większą ilością kokonów. Znaczy uli. Kurczę, szkoda, że takie ciasne przejście się tu zrobiło. O, bowler. Bowler? Chyba tak. No, no. Dobra. Można schodzić teraz bezproblemowo. I dalej dojść donikąd. No tak, super, ej. Superancko, dobra. Oj tego miecza, znajdź mi cave'a. Szybciej. Mam nadzieję, że w nic niepokojącego tam nie uderzę. Nie, no co to jest? Taka lipa. No, proszę cię. Błagam. Gwiazdko. No nie rozbijaj się o tę ziemię. Ach, dalej cave'a już nie będzie. Więc trzeba się przebijać. Szkoda, że mam tak mało bomb. O nie. To był misklik. <clears throat> Tego nie było. Szkoda, że mam tak mało bomb. Byłoby szybciej. Ach. Ale lipa. Chyba będę musiał tu wrócić za chwilę z dużą ilością bomb. Mam jakąś bombę? Mam dwie. Idealnie. Żeby nic z tym nie osiągnąć. O, ul. Hehe. Żartowałem. Wszystko było zaplanowane. Po prostu wiecie, ja was próbowałem zmylić, żebyście się nie spodziewali, że coś znajdę teraz. O, już tu skrzynka, nice. Wiem, jakby shotgun wyleciał. Idę od razu sprawdzić. Co tu się dzieje? Ile tu jest pułapek? Chryste panie. Zostawcie mnie. Taktyka na kreta. Szybko pod ziemię. Jeszcze dwa. Raz, dwa. Szybciej. Siu. Dobra. To jest! Ulepka do butów. Oh yeah, baby. Właśnie to chciałem dostać. Tego już nie potrzebuję, bo już takie mam. Bo tak <laughs> też dostałem. Co to jest? Be minecart, ale jajca. Wezmę sobie przywołajka do bossa. Gold bary się można sprzedać. Grawitki biorę. Skrzynka ładna. Wezmę do magazynu. Czy coś tu będzie? Boję się tak strzelać, więc zrobię to może łukiem. Chociaż mało zobaczę strasznie z tego. Masz. Giń. Dobrze. Wiem, że tu po lewej stronie jest ul. Jezus. Jest ul. No proszę cię, odejdź. Zejdź mi z drogi.
Tutaj w tym miejscu ul. Chciałbym sobie go już zaznaczyć. Czy widać pszczółkę? No pokaż pszczółkę. Ej, nie bij. O, patrzcie, jaka piękna. Teraz, żeby tylko jej nie uderzyć, to ja sobie po prostu idę. Dajcie więcej. Jezu, ale ja tracę HP. Niesamowicie. Ale cóż, taki biom. I takie upadki w sumie, bo ściągnąłem sobie podkowę. No, już mam. Dobra, kolejne serduszko. Przyda się. Do każdego ula sobie wsadzę. W sensie, no nie wszystkie po jednym, ale będę sobie przenosił. Uj! Zostawcie mnie! Nie róbcie mi krzywdy. Gincie, karakany. O! Co to? Weź ten koper ode mnie, fujka. O tak, będzie do Ankshielda. Ty, nie wziąłem tego. O tak, będzie do Ankshielda. Nice. Czy to... Jaki dzik! Co to było? Nie odbieraj mi mojej roli. Teraz zginiesz, to takie atakowanie. To... Ach. Trucizna. No trudno. A więc się zupgrade'uję. Jakoś nie bardzo. Tylko buty chyba mogę ulepszyć, tak? Czy balon? Nie pamiętam tak szczerze. Będę musiał zobaczyć. Nie wiem, gdzie to postawić, więc chwilowo postawię sobie tutaj. W przyszłości na pewno sobie pozmieniam tutaj. Ale szczerze przyznam, nie chciało mi się teraz nic budować, więc tak to zostało. Świnkę tu trzeba postawić. Tak, to wszystko jest z dżungli, tylko niestety OBS stwierdził, że nope. Więc bierzemy sobie tą. Oh yes, lightning bootsy. Czy to się łączyło właśnie z tymi? Oh yes! Kolejne buty. Teraz chciałbym... Tak, balon. Pyk. Ten ma lepszy skok. Podkowa. O, ale upgrade'ów. No, takiego czegoś to jeszcze nie widzieliście. A, mówię wam. Taki koks. Ekwipunek się robi. Gwarantuję wam. Znaczy gwarantuję. Pokazuję nawet. O, widzisz, kurde byle.
Czy ja mogę sobie to squickstackować? Nie mogę? Nie mam takiej skrzynki? Dobra, no to już mam. Bezoar, a nie. Do skrzynki. I to wylatuje stąd. To biorę, pyk. A więc w drogę. Chyba trzeba się wrócić. Chociaż mam jeden, drugi. Czy to jest koper? Koper. Ja to rozpoznaję po dwóch pikselach. To są dwa. Ja to tak rozpoznaję. No widzicie. Godziny. 20 godzin jednak robi dużą różnicę w tej grze, co? Podejrzewam, że gdzieś tutaj będzie ul. <gasps> Tu jest drzewo. Idę tam. Natychmiast. Weź się tej temy ode mnie. Weź to postaw, tej boosta. I ops. Moment. Akcesoria. Pyk. I widzimy się na miejscu. A więc jesteśmy na miejscu. A jako że nie jestem miłośnikiem kopania, to kupiłem 300 bomb. Nie lubię kopać. Więc trzeba się szybko przebijać. Może znajdziemy coś po drodze w sumie ciekawego. Bo dwie po prostu skrzynki, to w sensie dzbanki, to nie jest dosyć ciekawe. O nie, w tą stronę bomby lecą. Przylepki. Mamy dużo slime'ów ubitych. Czy dużo slime'ów posiadamy, grzybków. Sobie zrobimy troszeczkę. No! Poszli! Nie dotykać mnie. I trzeba wysadzać. No kurde! Ty chamie. Coś tu widzę interesującego. Albo i nie. To mi się wydaje. A może nie. Co? Czy jest spokój? Ho, ho! No. Ale jestem koksem w to szukanie. Tylko do pokoiku. I szukamy ula. Prędkość, prędkość, dawaj. O, jeszcze klocek. Tu mamy... Wow! No i to serio, bo my dostałem... Wow, ale itemy. Dzięki, ale masz fajne. Wyrzuć, wyrzuć. <laughs> Nic tu nie ma. Packo. Pragnę tylko jednej rzeczy, żeby tutaj do góry było przejście i było więcej kontentu. Tak jest! Właśnie tego chciałem. Nie tego chciałem. O, albo tego chciałem? O, jest, baby.
Właśnie tego nam było potrzeba. Aha, miałem sobie to drzewo ogarnąć. Gdzie ono jest? Tam w lewo, dobra. Więc lecę. Ty no nie gadaj. Nie mówcie mi, że znalazłem ten dżunglowy dungeon cały. Tak po prostu. Bez żadnego problemu, bez szukania. Bombki. Weźcie, dajcie ze siana. No kurde! No przecież mnie zjedzą mnie. Dżunglowy biom. W pigułce. Serio? Ledwo to przeżyłem. Byłem przekonany, że umrę tutaj teraz. Dobra, gold odłożony. Ej, całkiem sporo go tam mamy. Tak. To jest najlepsza rzecz. Nie wejdziemy tam przez najbliższe milion odcinków. <laughs> Nie żartuję. Trochę szybciej. Ej, ja umieram, ty, co jest? Masz. <laughs> Aktywowałeś moją kartę pułapkę. Jest tu ul więcej? Chyba nie. Co to jest? To jest szkielet? Aha, no po prostu kartę stracony. Nie myślałem, że to jakiś lizard. Dobra, ja chcę do tego drzewka się dostać. Bo tam będą na pewno fajne itemki. W ten sposób to się tam nie dostanę. No. Proszę podnieść się z tej wody. Masz. Na pyrę cię łamie, chłopiec. Nawet wejście znalazłem? Jezus, ja zawsze miałem tak problem znaleźć to wejście. Jak już tu jestem, to sobie to zaznaczę, że jak już będę na hard modzie i ubiję już sobie planterkę, żeby nie musieć tego szukać.